Cześć, witam Was w ósmym odcinku Biznesu przy kawie. Po raz kolejny w restauracji Forma w naszej podlaskiej operze i filharmonii. Dzisiaj kontynuujemy taki mniejszy wewnętrzny cykl konkretnych kroków, które należy zrobić, aby zrobić biznes. W poprzednim odcinku mówiłem o widoczności. Dzisiaj będę mówił o budowaniu sympatii, co zrobić, aby być osobą lubianą u innych, bo to doprowadzi Ciebie do zbudowania zaufania, tam też będą konkretne kroki, a potem już tylko biznes. Tak jak mówiłem wcześniej, często przedsiębiorcy, zwłaszcza handlowcy, taki skrót sobie robią. Param, jestem zauważony, widzisz mnie, zapłać mi. A jeszcze jest sympatia i jeszcze jest zaufanie. Co możemy zrobić, aby zbudować sympatię? Pomyśl, jak ludzie się muszą zachowywać inni, abyś Ty ich obdarzył sympatią. To samo też musisz zrobić Ty. Ludzie nie lubią smutasów, więc warto się uśmiechać, warto mieć dobrą energię, warto podchodzić do innych ludzi, zadawać im pytania, uwaga, z ciekawością, jakim Ty jesteś człowiekiem. Z ciekawością, a nie z ciekawskością. Więc jeżeli masz informację o tym, ktoś Ci mówi, czym się zajmuje, co robi, słuchaj z uwagą. Nie ignoruj tego, tylko słuchaj z uwagą. Jeżeli masz te informacje, to zrób z nich użytek na zasadzie dalszej dyskusji. Jest coś, czego nie doceniamy, parafraza. Więc sparafrazuj z tego, co rozumiem, z tego, co zauważyłem, z tego, co widzę, najważniejsze dla Ciebie jest, zajmujesz się tym i tym, poświęcaj uwagę drugiej osobie. Uwielbiamy ludzi, którzy chcą nas słuchać, uwielbiamy ludzi, którzy poświęcają nam uwagę, więc aby zbudować sympatię, poświęć uwagę ludziom, z którymi masz kontakt. Jeżeli już jesteś widoczny, to zbuduj ten drugi krok, krok sympatii, potem już tylko krok do biznesu. Pomyśl o swojej energii, podnieś ją trochę do góry, zadawaj ludziom pytania, słuchaj z uwagą, parafrazuj. Drobne usługi spowodują też, że będziesz osobą lubianą w towarzystwie, a potem już tylko krok do tego, aby budować zaufanie, a o tym powiem w następnym odcinku. Więc trzymam kciuki za Was wszystkich, abyście w przeciągu tego tygodnia, do następnego naszego spotkania biznesu przy kawie, zrobili kilka fantastycznych rzeczy, dzięki którym inni będą Was bardziej lubić. Trzymajcie się zdrowo, cześć. Lechosław Chalecki, B N I Białystok i Szkoła Inspiracji.